Przeciwdziałaniu alkoholizmowi, opowieść nie namawia do zażywania lub spożywania zakazanych środków odurzających, w tym alkoholu i wyrobów tytoniowych. Audiobook w żadnym celu nie obraża żadnej osoby i nie powstał jako treść edukacyjna. I na koniec, w opowieści nie ucierpiało żadne zwierzę. Pierwsza część. Kac życia. Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Miejsce akcji? Polska, a dokładniej Jaworzno. Nie wiem, czy to dobry moment, czy powinienem się jeszcze raz zastanowić, ale chuj, lecimy dalej. Jak to się zaczęło? Mogę powiedzieć jedno, dojście do siebie zajęło mi zdecydowanie za długo. Zrozumienie, że zbyt późno dojrzałem do własnej dorosłości, przyszło dopiero po rozpadzie mojego małżeństwa. Dopiero wtedy zobaczyłem, że moje małżeństwo, moja rodzina, wszystko, co kiedyś było dla mnie najważniejsze, dla innych dawno poszło w niepamięć. Biorę to na klatę. Przyznaję, że wcześniej tego nie widziałem. Dlaczego? Bo byłem pierdolonym alkoholikiem. Tak? Pierdolonym alkoholikiem. Myślałem, że po tym całym rozpadzie przeszedłem swój terror psychiczny, że to był koniec, że jakoś się podniosłem. Nie pokazałem po sobie nic. Udawałem, że jest okej. Może to właśnie dało mi jakąś siłę, żeby się nie rozsypać, a może to była tylko złudna gra pozorów. Bo prawda jest taka, że nie wszyscy dali się zrobić w chuja. Chcąc nie chcąc, z dnia na dzień było mnie coraz mniej. Nie jedna osoba tak chciała. Bo jak to brzmi? W niecałe dwa miesiące stracić około szesnaście kilo? Ale prawda jest taka, że ten temat można zostawić na inną opowieść. Wracamy do teraźniejszych czasów. Jak już poczułem, że wygrzebałem się z wcześniejszego pierdolonego gówna, to wiedziałem jedno, nic już nie rozpierdoli mi psychiki. Bo były sytuacje, gdzie problemy kumulowały się jak jebana lawina, ale mój łeb był już po resecie. Minęło sześć lat.
Sześć lat samotności, samodzielności, izolacji od relacji towarzyskich. Sześć lat, które nauczyły mnie, że pewność siebie to nie pieprzone złudzenie, tylko konsekwencja tego, przez co przeszedłem. Byłem przekonany, że nic mnie nie złamie. Że będę brnął dalej, jak szczęśliwy, wolny, pierdolony stary kawaler. I właśnie teraz zaczyna się ta historia. Historia, która wprowadziła kolejne zmiany. Zmiany, które jeszcze nie są skończone, które ciągle się dzieją, które będą kontynuacją kolejnej części audiobooka. Jedni powiedzą, że coś się zmieniło. Że odjebało mi. Że zamiast chlać wódkę, to piszę pierdolone audiobooki. Ale tu już nie o takie zmiany chodzi. To, co się dzieje teraz, jest jak jebane przetasowanie kart w życiu, którego wcale nie chciałem. Wyszedłem z czegoś, co było pieprzoną otchłanią, a teraz, teraz zaczyna się kolejna podróż. Podróż, która początkowo zaczyna się jak baśń. Już kiedyś miałem nawet do tego tytuł. Czy tego chciałem? Ja niczego nie chciałem. Ripostowałem. Więc jak poznałem naszą bohaterkę? Przypadkowo. Naszą bohaterką jest Julita, wtedy niespełna trzydziestoletnia samotna matka wychowująca pięcioletniego Marcela. O Julicie co nieco już wiedziałem od jej starszego brata, z którym pracuję. Zamiast imienia nadamy mu w tej opowieści pseudonim Szwagier. Ze szwagrem znałem się od wielu lat. Razem z nim za szkołą jaraliśmy szlugi. Papierosy miały smak buntu i dorosłości, której tak naprawdę żaden z nas nie miał. Ale jak czasy szkolne się skończyły, to kontakt się zerwał jak z całą resztą rówieśników ze szkoły. Szwagier mógłby więcej opowiedzieć, bo zdążyłem zauważyć, że ma lepszą pamięć co do wspomnień z dawnych lat. No ale on nie był pierdolonym alkoholikiem jak ja w swoim zajebanym życiu. Jeszcze tak na marginesie tej opowieści, nie myślcie, że jestem abstynentem. Bo jasne, że spożyję co nieco, ale na przykład wódki nie ruszam, bo sobie ją obrzydziłem. Jak w przeciągu roku wypiję pół litra wódki, to aż zanadto. Ja teraz spożywam jak taka pizda. Likierki piętnaście procent, piwko smakowe, coś, co kiedyś wyśmiałbym z pogardą. Ale teraz? Teraz to się zmieniło. Teraz to ja jestem tym, który z boku patrzy na butelkę i zastanawia się, jak długo to jeszcze potrwa.
I wracając do naszej bohaterki. Poznaliśmy się przypadkowo w zakładzie pracy, bo przyszła z Marcelem w odwiedziny do brata. I z czasem zaczęło się toczyć koleżeńsko jakiś wspólny kebab, podwózka z miejsca na miejsce i zaczepki na Facebooku. I tak z dnia na dzień sam się zacząłem bardziej nakręcać. Zwłaszcza jak już mogliśmy się kontaktować telefonicznie. Było trochę przejebane, bo od rana do wieczora w głowie jedno: Julita, Julita, Julita. Jak jebane echo, co odbijało się w moim łbie i nie chciało zniknąć. A ja dalej zgrywałem bohatera bez peleryny, żeby nie pokazać tego po sobie i sam się nie przełamać. Głupi schemat, człowiek coś czuje, ale odgrywa twardziela, jakby miało to coś zmienić. Był jeszcze jeden problem, który nie bardzo mi odpowiadał i może to właśnie on mnie odpychał, żeby się nie przełamać. W życiu ludzie mają różne zamiłowania. Jedni lubią rybki, nieważne, czy to akwarysta, wędkarz czy jakiś tam rybak. Inni zaś lubią pieski, kotki. Znam i takich, co mają pierdolone fioła na punkcie kóz. A nasza bohaterka, mimo swojej drobnej budowy, miłowała się w żubrach. Tak, kurwa, w żubrach. W tych żubrach koloru zielonego. Nie w tych majestatycznych, co żyją sobie w puszczy, tylko w tych, co gaszą pragnienie w zielonych butelkach i potrafią zrobić z człowieka wrak. I oto ta jej pasja mnie odpychała. Mocniej niż mogłem sobie uświadomić. A do tego jeszcze wrócimy. Co nieco wiedziałem o jej przeszłości z różnych opowiadań. Nie miała kolorowo. Jej związek z ojcem Marcela? Pierdolony dramat, też dobry temat na twórczość audiobookową. Również dobrej opinii nie słyszałem na temat tego, z jakim towarzystwem zazwyczaj przebywa, utrzymuje kontakty. Nie było to grono wybitnych myślicieli, filozofów czy ludzi z jasnym celem w życiu. Ale wciągało ją jak każdy, kto nie zna jeszcze lepszego świata. Mimo tego, że w głowie nakręcone tylko Julita jak Katarynka, po większej wymianie wiadomości znałem ją lepiej, przynajmniej tak mi się wydawało. Tylko, kto komu powiedział więcej prawdy? Ciężko stwierdzić. Ale jakby to było pytanie do sondy ulicznej, to bym stawiał, że facet. No wiecie, solidarność plemników. Mimo że w życiu codziennym w głowie miałem tylko Julitę, to starałem się nie proponować koleżeńskich spotkań. Aczkolwiek było mi jej szkoda. Z racji jej młodego wieku zasługiwała na to, żeby godnie żyć, zwłaszcza że Marcel już nie był malutkim dzieckiem. Również jego mi było szkoda. Bo ojca nie znał. To Julita zrobiła pierwszy krok i nalegała na spotkanie. Tylko że to nie ona osobiście podjęła tę decyzję.
Podobno to żubry ją namówiły. Z wdzięczności, że były napojone cytrynówką. Brzmi absurdalnie, ale tak to właśnie wyglądało. Nie do końca trzeźwa decyzja, ale jak się później okazało, nie była wcale taka zła. To był kolejny etap. Kolejny krok, żeby jak najszybciej znowu się spotkać. Co prawda nasz początek był jak u nastolatków z podstawówki. Mówię o czasach mojej podstawówki, a nie tej nowoczesnej, gdzie dzieciaki mają lepsze smartfony niż ja. Ukrywaliśmy się, nikt o tym nie wiedział, to nie był oficjalny związek. Tym bardziej, że nie było w nim jeszcze miłości. Z mojej strony była tylko chęć pomocy. Chęć sprawdzenia, czy można dążyć do godnego rodzinnego życia. I tak z czasem, nie uwierzycie, ale była miłość. I to taka, której sam sobie nigdy nie wyobrażałem. Tylko że... No właśnie. Zanim do tego doszło, moja psychika przeszła pierwszą śmierć kliniczną. Byłem na granicy. Na granicy tego, że teraz z mojej strony nie byłoby niczego.